Wyjdź, wyjdź już, gdziekolwiek jesteś. Patrz, Tibbers, to Noskus. Co to jest konserwatorium? To jest Noskus? Jest ogromny. Na żywo jesteś dużo większy. Zrobiłam wielki ogień, tak jak lubisz. Nie bój się, Tibbers! Nie zrobią ci krzywdy! Dani! Chcesz się pobawić z Tibbersem? Mi już coś wyszło. Ogień! I spala bardzo dużo rzeczy. To pan Kajfero! Kaj, cześć! Też jesteś nowa? Jestem Annie. <laughs> Tibbers mówi to samo. Tibbers! Znam wszystkie jego tajemnice. Chyba ty, Dani. Nazywa się Tibbers i nie jest z niego żadna kukła. A ja potem zrobiłam chrzest, prost i oni wtedy zamarli. Możemy iść na wagary albo możemy spalić całą szkołę. Tibbers, chcesz się pobawić? Tibbers mówi, że tak, ale dziwne ma pan oko, panie Jean. Spaliłam szkołę, a teraz chcę spalić ciebie. Tędy! Chcę się pobawić. Noskus jest taki wielki. Nie chcę cię skrzywdzić. Jakie jest twoje ulubione zwierzę? Nazywam się Annie. Chcesz się pobawić? Pobawimy się? Będzie fajnie. Tibbers! Ach, nikt nie gasi moich pożarów. Tibbersowi się to nie spodoba. Najpierw dym, potem ogień, a na koniec Tibbers! W tym meczu gramy na spalone! <laughs> Tam, gdzie ogień, tam i Tibbers! Ale chciałam się pobawić. Walczymy! Wszyscy padają! <laughs> Powiedz dobranoc! <laughs> Wyjdź, wyjdź już, gdziekolwiek jesteś. Chodź tu, Tibbers. Czas na zabawę! Chodź, Tibbers, poszukamy przyjaciół. Pętliczek, pętliczek, płonący stoliczek. Nie bój się. To tylko ogień. O co chodzi, Tibbers? <laughs> Zabawny jesteś. <laughs> Podobało ci się, Tibbers? Super było, co? Tak! Poszukajmy sobie więcej przyjaciół. Pachnie spalenizną. <laughs> Chcą się bawić w ogniu. Gotowy, Tibbers? Już prawie czas!